Jest mi niezmiernie miło poinformować Państwa, że wraz z firmą CadXpert udało nam się w dniu dzisiejszym uruchomić drugie z czterech planowanych do uruchomienia laboratoriów na Wydziale Zarządzania Akademii Górniczo-Hutniczej. Na etapie koncepcyjnym założyliśmy sobie, że chcemy dysponować najlepszymi urządzeniami dostępnymi obecnie na rynku, urządzeniami o bardzo dużej niezawodności, no i przede wszystkim urządzeniami, których przyszły koszt eksploatacji będzie się mógł mieścić w naszym budżecie. W związku z tym podjęliśmy współpracę z firmą CadXpert, uznanym dystrybutorem urządzeń tego typu na rynku i oprogramowania. Mogę powiedzieć, że współpraca przebiegała wzorcowo. Otrzymaliśmy bardzo duże wsparcie od firmy CadXpert.
To laboratorium, które żeśmy przygotowali dzięki wsparciu środków unijnych, jest przeznaczone dla studentów naszego wydziału kierunku zarządzania inżynieria produkcji, ale, dla, ale także dla wszystkich studentów A G H, którzy zechcą wziąć udział w naszych przygotowanych odpowiednio zajęciach. Przygotowaliśmy zajęcia z tematyki szybkiego prototypowania, a także zajęcia z inżynierii odwrotnej. To są drukarki desktopowe, ale profesjonalne, wystarczające do szeregu wydruków, które można zrobić w sposób szybki i prosty za pomocą odpowiedniego oprogramowania. Każdy student ma przypisaną do siebie jedną drukarkę, więc nie ma tutaj problemu z oczekiwaniem na wydruki, jakiejś kolejce w dostępie do urządzeń. Każdy student może pracować indywidualnie. Ostatnio w naszym laboratorium gościliśmy studentów, którzy przygotowują w ramach A G H Racing model Formuły jeden, studenckiej Formuły jeden i tutaj właśnie w oparciu o zgromadzony sprzęt i oprogramowanie przygotowywali dla tego bolidu mocowanie zawieszenia, skanując i przygotowywując do wydruku odpowiednie fragmenty tego bolidu.
Bardzo się tym cieszę, a wręcz jestem dumny, że tego typu laboratorium, jak widzicie, które znajduje się za mną, jest w Krakowie na A G H. Jest to pierwsze laboratorium w Polsce, które wspólnie z firmą MakerBot zainstalowaliśmy.
Jestem dumny z tego, że laboratorium, laboratorium w stylu, które są na światowej klasy uczelniach typu M I T, w Cambridge, w wielu ośrodkach w Stanach Zjednoczonych, znajduje się również tutaj w Polsce, w, w Krakowie, na Wydziale Zarządzania. Mamy piętnaście drukarek MakerBot Replicator Plus i jedną drukarkę Replicator Z osiemnaście. Jest, będziemy wspólnie z wykładowcami z A G H prowadzić zajęcia dla studentów, wspierać koła naukowe, wspomagając ich technologią druku trzy D, nie tylko technologią F D M, w którą pracują te, te drukarki, natomiast również w innych technologiach jak S L S, jak druk z metalu, druk z żywic, aby studenci mogli kompleksowo poznać tą, te technologie druku, wytwarzania przyrostowego w kontekście zastosowania ich w, w przemyśle, w kontekście, gdzie nasi klienci, firmy wykorzystują w zaawansowanych aplikacjach te wydruki trzy D.